Zaczynamy półfinał Ninja Warrior Czechów 2. Zanim to, jeszcze jeden od, y, występ uczestnika z toru eliminacyjnego, y, taki dodatek, ale on też będzie występował, ale potem zaczynamy już półfinał Ninja Warrior Czechów 2. Zapraszamy. Kolejny zawodnik, Dawid, zaczynaj. Na samych rękach tutaj może. Dobrze. Teraz już ręce, ręce pracują. Nie może dotąd ziemi, ale szybko, sprawnie. Oj, teraz nie może złapać.
Za przeklinanie jest plus 10 sekund.
Ale spada, niestety.
Tor półfinałowy to cztery naprawdę trudne i wymagające przeszkody. Zaczynamy od tunelu. Jest to drabinka, na którą musimy wskakiwać. Przypominamy, że liczymy tutaj czas. Następnie mamy przełęcz. Przechodzimy po drążku, gdzie możemy chwilę odpocząć. Potem aleja drążków. Na pierwszym możemy użyć brzucha, na następnych już tylko rąk. Rozhuśtujemy się, łapiąc nogami kolejnego drążka, przechodzimy na ostatnią przeszkodę Tarzana, zjeżdżamy po linie i wciskamy bazer. Tu się liczy
Zawodnik niestety odpuszcza z powodu kontuzji barków. Dziękujemy, prosimy o brawa jeszcze.
Ej, wiesz jak...
Drugą rundę. Teraz w drugiej rundzie mamy na czas. Kto szybciej przejdzie tor, ten przychodzi do finału. Drugiej edycji Ninja Warrior Czechów.
Mamy pierwsze 10 sekund.
Ale widać, że Arek ma tą parę w rękach.
To jest zawodnik, który...
Czy się rozbuja, czy da radę? Czy da radę przeskoczyć? Coś, coś nieprawdopodobnego.
Start. Kolejny uczestnik, Kuba.
Kuba.
Czas liczy się dopiero, gdy dotknie czarnej drabinki.
Czy doskoczy? Ale widać, że jeszcze
Musi się rozbujać bardziej, bardziej już.
Dotykaj ziemi, no o tak.
Może się rozbujać dotykając ziemi. Złapał, złapał.
Jak no?
Czas. Dobrze, idzie. Komentarz.
coś pięknego przeskoczył przez tamtą przeszkodę. Czy da radę przejść przy Power Tower?
Dobrze, przechodzi na razie. Teraz na brzuchu. Spokojnie, spokojnie.
Czy da radę przejść? Jest to bardzo, wym...
Dawaj!
jest to bardzo wymagająca przeszkoda.
Dobrze!
Złapał dobrze, dobrze. Ten newralgiczny moment.
Puść tu! Bliżej podejdź, bo nie dosięgnie.
Dosięgnie.
Ale, te, ale też ma zaleci
Dobra, no dawaj.
Ale traci siły. Na rozbój, na rozhuśtywanie się musi łapać jak najszybciej.
ludźmi.
Dawaj, dawaj! Łap! Brawo!
O!
Oj, spadł mu but! Teraz bez, bez buta.
Oj, będzie bez buta czy da radę?
Chyba, że odpuści, no nie wiem. I tak już doszedł daleko, więc myślę, że awans będzie miał.
Czy da radę?
Ale złapał, walczy!
Złapał się!
Brawo!
Coś pięknego.
Brawo!
Złapał się.
Wciska, brawo. I rusza Wojtek na tor półfinałowy. No rozhuśtaj się, rozhuśtaj.
Ruszasz.
Ale to tam nie ta...
Mały groszek, czy da radę?
Tam to już nie się nie liczy.
Czy da radę złapać się?
A ty pod słońce.
Drążka.
Złapał, dobrze.
Złapał się.
Dobra, daj mi się
Idzie już szybko, spokojnie.
Teraz leci.
Ej, czas włączyliście?
Idealny timing.
Dobra. Szybko idzie. Możesz tam wejść na tą żółtą konstrukcję. Oj, teraz problemy. Ale nie, wszedł. Czas tu nadal leci, więc jeśli chce mieć Power Tower, musi przyspieszyć. Na razie prowadzę, no ja.
Arek prowadzi z czasem 33 sekundy.
Już można odpocząć sobie.
Dokładnie.
Jest bardzo ciężki wynik do pobicia.
Już, już, już nie za czas. Ten
Ale jeszcze drugie miejsce jest przecież. Dwóch
Czemu oni tego na to nie siadają?
Najlepszych.
Można sobie
Dobrze, dobrze idzie.
Nie no.
Teraz może się rozhuśtać. Już myślę, że taki wynik da mu awans do finału. Więc już nie, nie musi przejść toru, ale próbuje, próbuje.
Czy mu but spadnie? Czy but spadnie jak, przeci- jak y, tamtemu zawodnikowi?
Oj, mocno uderzył, ale złapał, brawo!
O!
Ja uciekam stąd.
Jednak dał radę. Coś pięknego.
Teraz już tylko zejść po linie. Już skacz, skacz, bo czas leci. Wciska bazę.
Teraz bratarka.
Zaczyna. Zwycięzca z poprzedniego roku.
Mocny zawodnik.
Czas, czas, czas.
No mi się chyba... Dobra, ja mam, bo ja później miałem.
Widać, że szybciej zaczął. Z rączkami.
Dobrze idzie, szybko idzie. Też chcę chyba sp- zmierzyć się chyba chce ze mną na Power Tower.
Tu może pobić rekord Arka.
Chcę porażki doznać. <laughs> Ale szybko idzie, naprawdę. Dobry czas.
On może być tym, co przybije rekord Arka.
Ale szybko! Wciskaj. Wciska bazer, szybszy czas ode mnie o 3 sekundy. Może się zmierzymy na Power Tower.
Tej.
Start. Peter na starcie. Tor półfinałowy.
Widać, że Peter daje
Na razie wszyscy przeszli.
na razie bratarka. Dwa- 30 sekund.
Złapał czas!
Spokojnie, nie, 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 ja nie jak najszybciej tylko wejść proszę, to jest ważne.
Tak, bo Adrian, Adrian nie chce, Adrian chce wyjść na Power Tower ze mną.
A mi nie zależy.
Ale szybko idzie. Mimo wszystko. To jest dobre przejście.
Widać do tego urodzona małpa.
Chodź bliżej, komentator.
A tutaj mogę ręką?
Możesz odpoczywać, tak. Tam możesz wejść sobie nawet.
Możesz odpocząć.
Nogami na to, nogami wejdź!
Podciągnij się.
Jak tak krok tam
To możesz iść dalej, jak chcesz. Dobra, wszedł. To może chwilę, może odpocząć ile chce. Tylko czas leci, pamiętaj. No ale to już czas się nie liczy, jak przejdziesz tor.
Pamiętaj, czas nie waży, ważne, żebyś cały tor przeszedł.
Więc odpocznij.
To jest ważne.
Idzie.
Idzie, czy da radę przejść?
O, złapał, ale złapał, złapał, brawo!
Złapał się, ale jest bardzo ciężko.
A tam było mało miejsca na drugą rękę.
Widać, widać po zawodniku jest, że jest bardzo ciężko.
Jest zmęczony. Teraz musi się rozhuśtać.
Bardzo,
Dobry swing musi być.
bardzo dużo siły.
Dobra, zaczął się bujać. Strasznie blisko jest tej żółtej rury. Czy za radę?
Czy da radę złapać nogą?
Oj, uderza, uderza.
Czy da radę? Musi się bardziej roz... O!
Aj, aj. Puszczają ręce.
Musi być druga próba jednak.
Uwaga. Spada.
Oj, niestety, pierwszy uczestnik.
Start.
Następny zawodnik.
Dawid. Ale szybko przeszedł. On poszedł z ziemi. Wysokość mu na to pozwoliła. Ale szybko!
Czy może pobić rekord 30 sekund? Brata Arka, czy da radę?
Oj, trochę się boję o Power Tower moje.
Może być ciężko. Arek ma czas 33 sekundy, jego brat ma czas 30. On może być rekordzistą.
Oj, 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 problem! Nie dotknął ziemi jeszcze? Ale się podciągnie, tak, silny jest.
Da radę, ma ręce ze stali.
Brawo!
Ma ręce ze stali. Czy da radę pobić rekord?
Jeszcze jest szansa na czas.
Czy da radę? Czy...
Ale musi się rozhuśtać, czy wystarczy mu siły po tym momencie, kiedy prawie spadł. Łapie, brawo!
Brawo, dał radę. Czy pobije rekord? Czy to będzie...
I wciska bazę, brawo. Kolejny uczestnik Kuba. Przeszedł tor eliminacyjny z, dobry, z dobrym wynikiem.
Czy da radę ten następny, czy da radę następny tor przejść?
Pojedynczo. Już bardzo ciężko, jest zmęczony po cie- pierwszym torze.
Widać, że jego...
Ale idzie, tam będzie mógł odpocząć, jeśli się wespnie.
Czy da radę się wspiąć? To też jest dobre pytanie.
Złapał jak małpa. Dobrze, dobra taktyka. Ale tam włożyć tą nogę na górę.
Czy da radę?
Możesz pomóc sobie tym drążkiem czarnym. Niestety. Ale brawo. Wszystko nie wyszło?
Wszystko nie wyszło, nic nie wyszło.
Czas, ale brawo, gratulujemy. No i ruszył. Ostatni uczestnik tego półfinału. Musi dojść dalej od przed, poprzedniego uczestnika Kuby, by awansować już do ścisłego finału. No w sensie ścisłego, do pierwszego toru. Więc wystarczy mu przejść czarny drążek, bo w sumie Kuba dotknął drugiego czarnego drążka.
Czy da radę to? Czy da radę pobić? Oj, jest ciężko, widać.
Żeby nie popełnić teraz błędu. Poszedł od razu, no już, już ma awans, już ma awans. Chyba to chciał zrobić tak.
Dwóch najszybszych zawodników z toru półfinałowego zmierzy się na legendarnym Power Tower. Jest to wyścig. Szybszy wybiera stronę. Dotykamy czerwonych rur. Przed państwem Power Tower, czyli wyścig na śmierć i życie.
Widać, teraz jest finał. Dwóch braci. Czy dadzą radę przejść ten tor? Ale widać, że Arek jest bardzo szybki, tak samo jak jego brat. Czy dadzą radę? Czy dadzą radę? Widzę, że Arek ma problem. Czy to będzie pierwszy? Zobaczymy. Idą w łeb, w łeb, ale widać, że młody, młody da radę. To jest ważny. Niestety młody wygrał.
Ale ja trofeum, ja będę musiał się jeszcze z- z- zmierzyć na pierwszym.
Widać sportowa rywalizacja tu była, więc
Zapraszamy. Jak widzieliście, były niesamowite emocje w półfinale i w Power Tower, więc widzimy się za tydzień w finale. Musicie zostać z nami. Do zobaczenia. Ladies and gentlemen, wielki finał drugiej edycji Ninja Warrior Czechów. Wkłada w to całe swoje siły, walczy do upadłego, nie poddaje się, ale be- wie o co walczy. Jest teraz, ależ teraz aż krew na torze polała się z rąk, ale panie i panowie, jest mi!